To był bardzo dobry rok w zakresie inwestycji w ochronie zdrowia. Niestety w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia brakuje środków finansowych na poprawę dostępności do leczenia, poprawę warunków hospitalizacji, sprzęt wysokospecjalistyczny. I tu samorząd województwa bohatersko przeznacza co roku coraz większe środki finansowe. W ubiegłym roku na ten cel przeznaczyliśmy tylko z budżetu województwa 80 milionów. Najważniejszą inwestycją jest oczywiście Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Inwestycja bardzo długo projektowana, długo oczekiwana, kosztowna, ponad 150 milionów złotych, a to jeszcze nie wszystko. Kadra, nasi absolwenci, których wykształciliśmy w tym czasie, wybiera specjalizacje związane z oddziałami w Centrum Zdrowia Matki i Dziecka, bo każdy chciałby pracować w takim szpitalu w standardzie światowym.
Ten ostatni rok, czy ostatnie kilka lat, de facto ta kadencja samorządu województwa lubuskiego jest bardzo pozytywna. Widać spore zmiany i je widać gołym okiem, co najistotniejsze, i widać je w wielu aspektach, poczynając od działalności samorządu województwa chociażby w zakresie ochrony zdrowia. Wystarczy wymienić szpital uniwersytecki, akademicki, kliniczny, budowa Centrum Matki Dziecka. Proszę zwrócić uwagę, świetnie funkcjonuje kierunek lekarski, nowy personel medyczny. Także z punktu widzenia rozwoju infrastruktury widzimy sporo nowych połączeń kolejowych, które dofinansowuje samorząd województwa lubuskiego, nowe inwestycje drogowe. Most w Milsku taką spektakularną inwestycją jest, którą warto i trzeba wymienić. Przypomnę, prawie 168 miliardów złotych nie płynie to do nas w ramach Krajowego Planu Odbudowy, a dzięki temu moglibyśmy dalej zmieniać ziemię lubuską i nam, Lubuszanom, Polakom żyłoby się zdecydowanie lepiej.
Gdy mówimy o innowacjach, to to, co w tym roku będzie się działo przy ulicy Walczaka w Gorzowie, czyli Centrum Usług Wspólnych, Kompetencji Cyfrowych, wielkie przedsięwzięcie kilkudziesięciomilionowe służące dla całego województwa. Wielki jakby hub informatyczny. Dbamy o to, żeby rozwijać się właśnie w sposób zrównoważony.
Chciałem tutaj pogratulować pani marszałek Elżbiecie Polak za upór i konsekwencje, bo wiele inwestycji było krytykowanych i wiele osób w te inwestycje nie wierzyło, wyśmiewało i wytykało, chociażby lotnisko w Babimoście, które dzisiaj rzeczywiście się rozwija bardzo dynamicznie, chociażby Wydział Lekarski. Powiem szczerze, że sam wątpiłem, czy w Zielonej Górze Wydział Lekarski w ogóle ma sens. I tu biję się w piersi, oddaję honor, ten upór się opłacił, pani marszałek dopięła swego, a to leży w interesie Lubuszan, dlatego że lekarzy brakuje.
I dzisiaj funkcjonowanie Wydziału Lekarskiego jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne i ważne.
Cieszę się, że po raz pierwszy udało się wsparcie dla rodzinnych ogródków działkowych, to co było takie pilotażowe wykonanie i bardzo duże zainteresowanie, jak również węza pszczela dla pszczelarzy, która w tym roku była po raz drugi rozdana i oczekują pszczelarze następnego wsparcia. Lubuska Odnowa Wsi, dosyć duże wsparcie jednostek, które działają na terenie wiejskim, zwłaszcza stowarzyszeń, które bez tych naszego wsparcia myślę, że niektóre nie miały możliwości funkcjonowania w tamtym roku i cieszę się, że też środki przeznaczone są na rok 2023. To, co wspomniałem, te, jak i również nowe wsparcie dla kół gospodyń wiejskich, które też zostały reaktywowane i u nas środki te znalazły się w naszym budżecie.